Emano lewo w górę. Ja jestem Fighter, a dziś zapraszam was do kolejnego odcinka, drugiego odcinka, przepraszam bardzo, z Gothica. Fucking Lakszteny. Z Gothica dwójki. A więc zaczynamy zabawę. Troszkę przyciszyłem grę, zmieniłem jasność tego, kto tam chciał.
Jedna bestia mniej.
I pykamy sobie chwilę, postawię sobie tutaj mikro. O, tam widzisz bandytę. Okej, więc porozmawiamy jeszcze z Cavalornem.
Hej, ty!
Ja sobie napiję herbaty. Się napiję herbaty.
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają.
No.
Chwila.
Ja ciebie znam.
Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Wcale, że nie, ani razu ciebie nie byłem. Postrzały.
Nazywasz się
Nie pierdolisz, kolego.
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię.
O, zwał jak zwał.
Dokąd idziesz?
Do miasta. Otóż to.
<laughs> A miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce.
Psioników?
Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą, gdzieś w okolicy wodospadu. Musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać? Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać.
No to syto.
Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem Wodnego Kręgu.
Takie to się zawsze ustawi, no nie? Sorry za katar, ale...
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle bym...
Powiedz mi coś więcej o Wodnym Kręgu.
No.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Vatrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis.
Spoko.
Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem.
Okej.
Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciw...
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu.
No w sumie.
A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
O, no to widzę. Takie to się umie zawsze ustawić. Co pierwsze to jest magowie wody.
Co po...
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z...
Okej, okej.
O co chodzi z tymi bandy?
Przespałeś cały ostatni tydzień? Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy.
Aha, dobra. Już wiem.
Łupią i mordują. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje życie.
No jebmy im. <laughs>
Został...
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa...
Dobra, dobra, pomogę ci.
Mogę ci pomóc z tymi...
Może, ale... No cóż, muszę chyba... Dobra, to te łotry ukradły Daj znać, gdy będziesz go...
Jestem gotów. Ale jeszcze chwilę poczekaj. Otóż to. Nie wiedziałem, że tam akurat będą miksturki, ale...
Niczego tu nie znajdę.
Chwilę, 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 chwilę. Topór. Fuck you.
Potrzebuję...
Te świnie nie Mogę ci dać...
Tak, no, a co z Pewnie.
Czekaj. O. Chodźmy na te tchórzliwe gnoi.
Dobra, a te...
Come to me. Idziemy ich rozjebać w piazd jad.
Doigrałeś się.
Tylko tam. Kome, kome, kome. Kome. Dobra, nie masz szans.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Bydlaku.
Hej!
Chwilę, może coś ciekawszego. Ach, 10 mało. Czekaj na mnie, hopie, hopie. Fucking shit, za szybko biegasz.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Cover, jeszcze zrobię. No.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Hopsa i...
Hej, ty!
No to załatwione.
Elegancko.
Przynajmniej mogę wykonać zadanie.
Jakie zadanie?
Muszę... Ach, nie wiem tylko...
A co ze mną?
Czemu nie?
Mógłbyś zanieść list do miasta.
No, mógłbym.
Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mi zanieść go do miasta i oddaj magowi kręgu wody.
Dobra.
Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas.
Okej.
A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie.
Okej.
Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Dobra. Taka szyta impreza była. Dobra. Coś wziąłem, ale nie przeważyłem niestety co. Boże, jakbyś teraz zajebiście grał po prostu. Z nowym, no nowym, no stwierdźmy, że nowym. Ogólnie chodzi o peceta, nie? Na tym procesorze 30 FPS-ów stale. Przedtem miałem nawet z tym problem. Okej. Wybaczcie za katar, ale alergia, wiecie, i też sprawy. A poza tym, nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie, ale mam telefon w końcu. Coś udało mi się znaleźć. Za w miarę dobry hajs. Aparat nie jest rewelacyjny, że tak powiem. A śmigaj, może to będę nagrywał vlogi. Ja pierdolę katar. Jeszcze zobaczymy, co to będzie. O ty kurwa. Dobra. Zioła, roślina. Idźmy dalej. Oh, tonight. Szykujcie się, że zbliżają się wakacje. Na wakacjach live'iki. Live'iki. Szczerze nie wiedziałem, że tu będzie coś takiego spontanicznego. Trochę poszedłem. O, tu coś zawsze jest. Przy takiej kapliczce zawsze coś się znajduje. Woda, hajs, jakieś coś. Dobra, tu nic nie mam. O, mam 10 jakichś tych mam. Syto.
Jedna bestia mniej.
Otóż ta kolega. Siemano.
Ej, wędro...
Widziałem. Ciesz się, że nie przyszedł. A wzię, ty wyglądasz na wykończonego. Czego tu szukasz?
Pół litra octu. <laughs> Dawaj na stół pijemy.
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Kurcza pała i żyjesz?
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście.
Rzadko kto chodzi życiem.
Rzadko kto uchodzi z życiem.
Bandyci nie będą was już niepokoić.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
Czemu? Nie żyją?
Czemu?
Zadarli z niewłaściwą osobą.
Nie żyją?
Chwała Innosowi!
Proszę przyjmij.
Proszę, przyjmij ten skromny dar.
Powiedz, jaki dar mi dasz.
Opowiem o tym pozostałym.
Podróżuję do miasta.
Przy twoim wyglądzie będziesz musiał przekupić strażników, jeśli chcesz, żeby cię wpuścili.
Da się zrobić.
Musisz wiedzieć, co chcą
A co to takiego?
Możesz im na przykład powiedzieć, że przychodzisz z farmy Lobarta i chcesz, chociaż to raczej nie zadziała. Nie wyglądasz na chłopa.
Rozumiem.
To na kogo wyglądam? Mam ci wiebę spuścić kolejną?
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania. Jeśli cię na to stać, możesz coś kupić od Lobarta.
Dobra, sorry, musiałem sobie nos wyciągać.
Możesz też zapytać go, czy znajdzie dla ciebie jakąś pracę.
Gdzie jest Lobarta?
Jest gdzieś na farmie, to chyba oczywiste. W końcu to je... Tylko nie próbuj z nim zadzierać. Nie jednego już pobił i wyrzucił ze swojego podwórka.
No jebie cię za chwilę, bo mnie już wkurwiasz. Muszę iść, cześć. Czym się hopy? Co mnie gonisz? Fucking! Łap wilki! Owcze uciekają, owcze, owcze. Come to me. Nie lobachcie. Dobra.
Jedna cholerna bestia mniej.
Oweczko! Oweczko, nie bój się, będzie dobrze. Dobra, tu pamiętam, że tu były tak skórzany mieszek, to pamiętam. I jeszcze tam gdzieś był schowany skórzany mieszek. Ale nie pamiętam gdzie. O. O, mówi wuju.
Dobra. Będzie żyło, jak to się mówi. Jak to się mówi?
Hej, ty!
Czemu wkrocz... Po czyjej ty jesteś stronie? Popierasz zbunt...
Farmerów.
Jestem...
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar ściągnie na nas wszystkich nieszczęście.
No, nie.
Jak sądzisz, czy paladyni będą się temu wszystkiemu przyglądać w nieskończoność?
Może nie.
Po tym, co zrobił Onar,
Dobra, co się tu dzieje? Potrzebuję.
Potrzebne mi jakieś ubranie.
mogę ci dać czyste ubranie robocze. Jeśli mi za nie zapłacisz. A jeśli nie masz czym zapłacić, na farmie zawsze przyda się do...
No to szukam pracy. <laughs>
Szukam pracy.
Jeśli chcesz, możesz u mnie pracować.
Okej.
Możesz pracować w polu albo znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Roboty na farmie nigdy nie brakuje.
Nigdy nie brakuje. Okej.
Mogę ci zapłacić albo, jeśli wolisz, dostaniesz ode mnie porządne ubranie. Te rzeczy są trochę warte.
I tu wam powiem tak.
Nie mogę ci ich tak po prostu oddać.
Hajsu nie bierzcie, bo dostaniecie nie za wiele, z tego co pamiętam.
Jednak jeśli zgodzisz się dla mnie pracować, sprzedam ci je po niższej cenie.
Z tego co mi się przypomina tak jakby.
Na twoim miejscu wziąłbym ubranie.
No ja też właśnie bym to zrobił. Bierz ubranie.
Trzeba zebrać rzepę z tego małego poletka przy stodole.
Bierzcie ubranie. Spoko.
Dobrze.
Więc pośpiesz się, zanim...
Okej, idę. Raz. Muszę się ustawić tak, żeby środek. O, i cykaj. What tonight. Powiem wam, że na razie gameplay jest troszkę nudny itp. Itd. Bo tylko praktycznie zbieranie i taki opierdolnik całe życie. Jak to się mówi. No ale... No niestety trzeba to... O, widzę, że się czas nam kończy. Powoli czas się nam kończy. Aha, i sorki, że wczoraj nie pojawił się Far Cry, ale nie mogłem go skombinować po prostu, nie miałem skąd. Kumpel miał, a nie wbiłem czy w niego, bo coś tam robił itp. Itd. Więc nie wziąłem u niego tego Far Cry'a, więc się Far Cry nie pojawił, ale powiem wam, że pojawi się w sobotę na 100%. No to kiedy nagrywam, jest 5:31 i co jeszcze miałem powiedzieć? Jest 5:31, a dziś jest środa, tak. Jakoś dzisiaj wstałem o 3:45, w ogóle spania się nie miałem.
Hej!
Oto twoja rzepa.
Oto twoja rzepa.
No niestety bywa i tak.
Widzisz? Jednak jest z ciebie jakiś pożytek.
O Boże, czas. Moi kochani, dziękuję wam za wytrzymać do końca tego odcinka.
Zanieś je mojej żonie i powiedz, żeby je ugotowała.
Był on naprawdę nudny.
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać 5 sztuk złota.
Jeszcze ten katar. Okej, więc trzymajcie się, emanko.
Albo sprzedać ubranie po niższej cenie. Co wybierasz?